Siema, siema, tutaj Torii, sorki, że jestem w kapturze, ale dopiero co się myłem i mam całe mokre włosy. W dzisiejszym odcinku powiem wam o bardzo ważnej rzeczy, mordeczki. Jeśli dzisiaj się o tym nie dowiecie, to nie będziecie mogli odebrać jutro darmowych nagród w Brawl Stars. Więc koniecznie słuchajcie od początku do końca, ale ten odcineczek zaczniemy sobie od tego, że jak widzicie, mamy mini update w Brawlu. Jest piękne, nowe tło, takie ze święta latarni, o którym już w sumie mówiłem wam parę odcinków temu. No i ono już oficjalnie wbiło do Brawla. Oprócz tego każdy wczoraj w sklepie dostawał taką piękną odznakę i umawiamy się tak. Kto już ją odebrał, zostawia łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Zobaczymy, ile osób już po prostu odebrało tą oto odznakę latarenki. Ja oczywiście już ją sobie odbieram, więc łapkę też zostawiam pod moim filmem. <laughs> Ale okej, mamy tutaj też bardzo ciekawy zestaw, zobaczcie. Nowe przebranie Sultan Karl. Oprócz tego jest taka specjalna ikonka do niego. I to wszystko, ta całość kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów. Powiem wam szczerze, że ten skinek jest piękny, ja już go wcześniej miałem okazję testować i jeśli ktoś z was ma jakieś wolne gemy na koncie, no to polecam sobie kupić tą ofertę, bo patrzcie na tego ulta. Ten ult tak oddaje, to jest coś pięknego, nie? Gdyby nie ten ult, to ten skin nie byłby aż tak fajny, ale jako że on ma tak przekozackiego ulta, myślę, że naprawdę warto tego skinka mieć w swojej kolekcji. Co więcej, do sklepu wróciła latarenka Sandy, czyli skinek też związany z właśnie piaskiem czasu, jak widzicie. Ma tą specjalną ikonkę, no i jest na fajnej przecenie. To jest skinek, nie ukrywam, troszkę moich marzeń, tak samo zły Jean, więc sam nie wiem, czy się jeszcze na nie nie skuszę. Będą jeszcze w sklepie przez osiem dni, dlatego myślę, że jest szansa, że któregoś z nich kupię. Napiszcie mi w komentarzach, jak mnie teraz słyszycie, którego wolicie, żebym kupił, czy latarenkę Sandy, czy złego Jeana. To postaram się przypiąć serducho, a wy oglądajcie ten film do końca, bo dzisiaj przypominam, że musicie się dowiedzieć o rzeczy takiej bardzo ważnej, żeby jutro otrzymać darmowe nagrody. Możemy zrobić coś takiego, że każdy z was, kto ma odblokowaną Rosę na swoim koncie w Brawl Stars, zostawia teraz suba na moim kanale. Chcę zobaczyć, ile jest takich osób, które mają Rosy odblokowane, więc koniecznie subskrybujcie, najlepiej z dzwoneczkiem, jeśli lubicie Brawl Stars. Sorki, że tyle gadam, ale jeśli mordeczki planujecie kupić właśnie tego nowego skinka lub po prostu doładować sobie gemy w najbliższym czasie, to pamiętajcie o kodziku torii w sklepie. Ja będę pokazywał każdą osobę, która kupi na przykład jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem, więc koniecznie jak będziecie kupować gemy z moim kodem, nagrajcie to i wyślijcie na mojego Instagrama toriiyt, wtedy pozdrowię was na filmie. Dobra, ściągam kaptur, ale wyglądam jak dzban, widzowie, bo mam całe mokre włosy. Generalnie szybciutko chciałem tutaj pochwalić jeszcze Chyrę, bo nie wiem, czy to widzicie, no na pewno to widzicie. Ziomek ma już zaraz osiemdziesiąt tysięcy pucharków. Bardzo możliwe, że jak wyglądacie ten odcinek, to on już osiemdziesiąt tysięcy wbił. No Chyra leci naprawdę mocno i szacun dla niego. I on w ogóle, zobaczcie na nazwę jego klanu, dziewięćdziesiąt k, tak się nazywa jego klan, więc on ma w planach jako pierwszy na świecie wbić dziewięćdziesiąt tysięcy puszek. Nikomu się to jeszcze nie udało, jestem ciekawy, czy mu się uda. Dobra widzowie, tak się składa, że już jutro będziemy mieli oficjalnie finały miesiąca w Brawl Stars, czyli finały marca, co oznacza, że trzeba będzie obstawić mecze i ja w tym filmiku powiem wam, na kogo obstawiamy, żeby zwyciężyć. Oczywiście nie gwarantuję wam, że wygramy, ale ostatnio każdy, kto obstawił tak samo jak ja, to zdobył maksymalną liczbę punktów i mógł odebrać wszystkie nagrody. Więc jeśli teraz też chcecie zdobyć te wszystkie nagrody i tak dalej, no zdobyć tego pina tutaj za dwa tysiące i zbliżyć się już do kolejnych nagród, to koniecznie oglądajcie do końca, bo ja wam powiem, na kogo stawiam ja.
Oczywiście to jest tylko moje zdanie, moja decyzja, nie musicie robić tego samego co ja. <laughs> Ja będę, mordeczki, komentował te finały z Venim, więc na jego Twitchu jak coś będziemy je razem komentować. No i na tej stronce tutaj Brawl Event, na której się głosuje, też będzie stream z tego leciał, więc warto oglądać, bo podczas tego live'a też będzie można zdobyć dodatkowe punkty, na przykład y, kibicując którejś z drużyn, tam będą takie specjalne emotki, klikniecie ją i dostajecie specjalne punkty. Ale dobra, w tym momencie jak ja to nagrywam, jeszcze tutaj na tej stronce oficjalnie się nie da głosować. Będzie się dało głosować jutro pod wieczór, a jak nie jutro, no to pojutrze z rana już na pewno się będzie dało. Więc to jest giga ważna rzecz, żebyście nie zapomnieli. Jeśli jutro na wieczór nie będziecie mogli zagłosować, to na pewno z rana się będzie dało. Tylko te turnieje pewnie się zaczynają już gdzieś koło dziesiątej albo dziewiątej, dlatego warto wstać z rana i sobie obstawić, żeby o tym nie zapomnieć, mordeczki. No i sprawa wygląda tak, że generalnie mecze będą rozgrywane na różnych rejonach i różne rejony będziemy mogli, mordeczki, obstawiać. Ale zajmijmy się tym naszym rejonem, Europą, bo to interesuje nas najbardziej. Chodziło mi, że regionem, nie rejonem. I patrzcie, tutaj mamy pokazane wszystkie mecze, jakie się będą rozgrywały w Europie i będziemy mogli na nie głosować na tej stronce. I ja na czerwono zaznaczyłem wam drużynki, które według mnie wygrają. Nie będę jakoś długo tutaj wam mówił, dlaczego tak uważam. Jeśli kogoś to nie interesuje, to po prostu polecam wam zagłosować sobie na tych, na których ja głosuję i myślę, że na pewno to siądzie. Pierwszy mecz A N R to według mnie są totalne pewniaki, świetnie ostatnio grają, B H S nie jest jakąś doświadczoną drużynką. Foot Esports, mordeczki, powinno sobie poradzić, chociaż Now or Never też jest dobrym teamem, ale Foot Esports ostatnio ma świetną formę, pokazali się fajnie na takim jednym turnieju, więc myślę, że dadzą radę, mają w ogóle dobry skład. Reply Totem to chyba wam nie muszę przedstawiać, co, co prawda mister Dosa to jest też dobra drużyna, ale Reply Totem powinni sobie poradzić. No i Zeta Division, nasza polska ekipa kontra A M O Fantasy, nie jest to jakaś zbytnio dobra drużynka ta A M O Fantasy, a Zeta jest teraz też w świetnej formie, dlatego Zeta bez problemu wygra. Cały turniej, wydaje mi się, mam takie przeczucie, że wygra Reply Totem. Mogę się tutaj mylić, to jest mało oczywiście, mordeczki, może nie tyle co pewne, co po prostu patrząc na ostatnią formę, nawet Zeta lub E N R byłoby bardziej faworytem, ale mi, ja mam takie przeczucie, że wygra Reply Totem. Ale jak obstawicie te cztery mecze tutaj, tak jak ja wam pokazałem na początku, to moim zdaniem to na pewno powinno wejść i będziecie mieli bardzo dużo punktów już za to. Nie wiem, jaki region będzie kolejny do obstawiania, więc dla pewności pokażę wam wszystko. Tutaj mamy, mordeczki, East Azję i ja w East Azji w pierwszym meczyku OK kontra Crazy Raccoon obstawiam na Crazy Raccoon. Wydaje mi się, że są oni trochę bardziej doświadczeni, ostatnio już grali i fajnie nawet im szło, więc powinni sobie poradzić z tą drużyną OK. A w drugim meczu Czasmak Gaming E A e, zmierzy się z Rejek i tutaj też obstawiam na Czasmak Gaming. Wydaje mi się, że powinni tutaj bez problemu sobie poradzić. Coś to po prostu wróćcie sobie do tego mojego filmiku, e, no i będziecie sobie zatrzymywać, jak będziecie obstawiać. Ja wam tutaj pokazuję wszystkie te nazwy, więc tak samo na stronce po nazwach będziecie mogli wiedzieć, na kogo obstawiać. Dobra, następny mamy South America East. Tutaj też możliwe, że to będzie do obstawiania. I tutaj dwa mecze wybrałem właśnie, ten Bando de Lucus, Clash się zmierzą, no i Clash jest dużo lepszą drużynką, dużo bardziej doświadczoną, e, mają mocny skład, więc powinni sobie poradzić. I drugi meczyk to jest Super Renegadors i oni się zmierzą z Zest. No i Zest też jest wielkim pewniakiem. Zest to jest naprawdę dobra drużynka, e, dlatego myślę, że powinni wygrać. No i na koniec zostawiłem jeszcze North America East i North America West. E, no i generalnie tam u góry, jak widzicie, Tribe Gaming, Czasmak Gaming N A. Dwie fajne drużynki. E, na ten region są oni naprawdę bardzo mocni, ogólnie to są bardzo mocne drużynki, ale Tribe'owie to jest jednak potęga Brawla i wydaje mi się, że Tribe Gaming tutaj bez problemu sobie poradzi.
E, drugi meczyk to jest Untamable Beast kontra Mystic Esports. No i generalnie Mystic Esports też powinno sobie dać radę, troszkę bardziej mi się wydaje jest doświadczone e, i grają lepiej od tego Untamable Beats, ale oczywiście wszystko się może wydarzyć. Ja obstawiam na Mystic Esports. E, na dole jest taki jeden meczyk, którego w sumie nie znam tych drużyn, West Coast F A kontra Wash Team, więc tutaj nic nie obstawiałem. A w meczyku S T M N kontra Dog Walkers obstawcie na S T M N, widzowie, tak mi się przynajmniej wydaje, no e, oni świetnie ostatnio grają e, i w poprzednich latach i teraz, dlatego w tym regionie są jedną z mocniejszych drużynek i powinni wygrać. Generalnie nie mam tutaj pokazanych wyników na finały, na kogo ja bym obstawiał i tak dalej. Jak już wiecie, te drużynki wygrają, co wam pokazałem, to później grają w kolejnej fazie, w finale. E, tutaj to już po prostu sobie obstawcie, jak uważacie, mordeczki, bo jak obstawicie to, co ja wam pokazałem, to myślę, że bez problemu tysiąc punktów zbierzecie na luzie, możliwe, że nawet w pierwszy dzień. Em, po prostu to mi się wydaje bardzo pewne, to co wam pokazałem. Same takie praktycznie pewniaczki, ale wydarzyć może się wszystko. Jak coś, to obstawiacie na własne ryzyko. Ja was tutaj nie zmuszam, żebyście obstawiali tak jak ja. Każdy tutaj, mordeczki, odpowiada za siebie, pamiętajcie, więc jak niby by mogło nie siąść, to nie miejcie pretensji do mnie, aczkolwiek mi się wydaje, że siądzie i ja sam tak będę obstawiał, jak wam pokazałem, więc no. No i właśnie tak się składa, że ja z Wenim, mordeczki, będę wam komentował te mecze, więc możecie wbijać na tą stronkę Brawl Events, tam gdzie się właśnie obstawia, dam wam do niej link w opisie i tam będziecie mogli oglądać, albo na Twitchu też Weniego. Ym, No i generalnie tam można też zdobyć te dodatkowe punkty za na przykład odpowiadanie jakichś quizów i wtedy dostajecie za darmo, albo za samo oglądanie i siedzenie. Więc zapraszam was na live'ika, będziecie mogli jeszcze mnie chwilkę posłuchać, jak komentuję te mecze. A meczyki są naprawdę ciekawe, zwłaszcza na finałach, gra Polska też drużynka, a N R dodatkowo gra, gdzie jest też jeden Polak w składzie, więc będzie co oglądać. Ja przypominam o kodziku torii, kto jeszcze nie ma wpisanego, to koniecznie go, widzowie, używajcie w sklepie, będzie mi mega miło na serduszko, jak go użyjecie. No i teraz są naprawdę fajne skiny w sklepie, więc jak ktoś z was chce sobie doładować gemy, to pamiętajcie o kodziku torii. Do zobaczonka wszystkim, trzymajcie się w następnych filmach, widzimy się dzisiaj możliwe, że na live'ie na ze Stumble Guysa na kanale torii trzy. Do zobaczonka, hejo!